Wolę powiedzieć. <laughs>
Tak na wszelki wypadek.
To jest spokojnie, aż tak bardzo myślicie, że głupi jestem?
Nie no, aż tak to nie.
Mogę się wstrzymać od głosu?
No, kąci, ja wiem.
No wybacz, no.
Ty mnie lubisz na swój sposób, ja to wiem.
Tak. Nie, ja mam bardzo specyficzny sposób lubienia ludzi.
Nie, wiesz, o co chodzi, Shop? Ja po prostu jestem... Zawsze byłem dość sarkastyczny i ty o tym powinieneś dobrze wiedzieć.
No, ja wiem.
A Koci po prostu siedzi ze mną na tyle długo, na tyle często, że też już powoli się taka robi i jestem z tego dumny.
Co? To jest moje konto czy twoje? No masz szczęście. Dobra, nie wiem, co mówiłeś, bo musiałem skontrolować magika.
No okej. Mówię, że jakby ja jestem sarkastyczny i tak dalej, a Koci przebywa ze mną na tyle często i na tyle długo, że po prostu też zaczyna już przy mnie taka być, więc no musisz wziąć to pod uwagę.
No to no. Tego nie brałem pod uwagę.
No to musisz wziąć, że ona też się robi sarkastyczna mocno.
Teraz będę brał. Ja jestem mało sarkastyczny.
Ja jestem z tego dumny.
Ja raczej nawalę. Kurde, to jest ten stream czy nie?
Jest stream, no. Shop, chcesz zobaczyć Z-Type'a, jak wyszedł?
No. No, ale to wyślij na mesa.
No nie, no chodź na streama.
No kurwa, wyślij na mesa, błagam.
Nie, będzie... Nie mam jak zrobić teraz tego, no.
Bierzesz telefon, cykasz, wysyłasz.
No tak, tylko że telefon mam daleko od siebie, bo działa mi jako router, wisi na kablu, no.
To co? No bo tego wyjebało. Nowy jest. I ty streamujesz teraz Playa, nie?
No tak.
Ten Z-Type już jest na grze?
Nie, jest na trybie reżyserskim jestem teraz.
No ale to już jest w grze teoretycznie.
Tak, no na konsoli już go mam. Muszę go tylko na online przenieść.
No. Na online. No.
No i plus jakieś modyfikacje wizualne ewentualnie też będą robione w tych autach, nie? Ale to już jakby bezpośrednio na online. W sensie jakieś zderzaki, spoilery.
Live'a mi nie chce czytać.
Co ty mówisz, serio? Nie no, mi wczytało.
Nie dobra, chodziłem na starego.
No. A, okej.
Trzeba, mam słabą jakość.
O, to jest to, co fajnie we krwi wyglądało?
Taki jest Z-Type?
No.
Jest spoko, ale trochę też lepszego czegoś oczekiwałem.
W sensie chodzi ci, że co, że kolor, czy że co?
Nie wiem, jeszcze nie wiem co, ale czegoś bardziej takiego lepszego oczekiwałem.
W sensie, no mówię, bo to jest jakby nieulepszony wizualnie zupełnie, nie?
W sensie, ja najbardziej na Z-Type'a czekam, nie?
No.
Właśnie na niego najbardziej liczę, żeby był najzajebistszy.
No bo wiesz, bo chodzi też o to, że te Z-Type'y, znaczy te auta tutaj nie mają jakby zrobionego wizualnego tuningu w ogóle, nie? One mają tylko kolor i koła.
Może się poprawi, jak będzie ulepszony.
Tak, ja muszę zobaczyć, bo ja nie pamiętam w ogóle, jak się tuningowało Z-Type'y.
Ja też nie pamiętam.
Jest jeden zajebisty samochód, ale na reżyserskim...
A ten kolor co to? To jest taki kremowo-biały, łososiowy.
Nie, to jest taki biały z takim jakby różowym połyskiem, no i wiesz, no bo to jest robiony... Wszystkie te auta są w takim kolorze i z tymi felgami, bo to są na wzór aksolotów, no nie? Takie biało-różowawe.
O, no, no, no.
Szczerze, wiesz jaki samochód najbardziej mi się nie podoba z tych, co zrobiłem?
No.
Slam Van Lostów.
Oj, oj.
Bo zrobiłem go też w tym stylu i wygląda kuźwa jak karetka.
No to oni.
Dlatego mimo, że jest rzadki i tak dalej, to jest normalnie...
A mi się szczerze najbardziej podoba.
Myślisz? Mówisz?
No.
Nie wiem, mi właśnie w ogóle się... Znaczy nie to, że w ogóle, ale... No nie mów, że nie wygląda jak jakaś karetka, cholera.
No, do karetki trochę tam wygląda, ale fajnie wygląda.
No zobaczymy jeszcze inne, pokażę ci wszystkie. Fajny jest. Ten jest ciekawy.
O kurde.
A?
O, i to jest modowany samochód. Widać tu klasę.
No to ten.
To jest klasa.
Ten jest kozak.
Ja zrobię garaż modowanych. Chociaż nie będę ich miał dużo, ale jak już będę miał, to trzeba zrobić osobny garaż.
Słuchaj, no jak ja będę robił, no to myślę, że będziesz miał sporo.
Ale nie, ten to jest kocur, nie? Ten jest zajebisty.
Ale jest jeszcze jeden ładniejszy, tylko nie mogę nim jeździć, bo na reżyserskim znika. Tu jest jeszcze korweta, słuchaj. Też w tym stylu. Też mi się na tych felgach podoba ta korweta.
Oho.
No to już mi... Ej, ale tamten był dowalony.
No tamten był w ogóle odjebany. Ale jest jeszcze jedna fura, która jest piękna, tylko nie mogę nią jeździć na reżyserskim, bo znika, bo te z najnowszych aktualizacji znikają na reżyserskim.
Mhm.
Pokażę go na szybko, to musisz patrzeć. Ale ten... O! Ten mi się tak kuźwa podoba. Nawet Tigon.
Tigon. Ano.
Te koła do niego kuźwa tak zajebiście pasują.
Pokazuj, no. A, jest nie.
No jeszcze jest Torero. Czaty żyją, czy czaty nie żyją? Jeszcze nikt nic na czacie nie napisał.
Żyją. No wiem.
Torero na razie wygląda trochę na upośledzone, ale to dlatego, że nie ma spoilera. A nie mogę go na razie dodać, dopiero na online nie będę mógł dodać.
Nie wiem, najbardziej to tamten był fajny.
No ten Stange właśnie zajebiście wygląda.
I ten kolor jakoś się nie wyróżnia moim zdaniem, ten taki biało-połyskowy.
Wiesz co, jak powiem ci tak, Z-Type zwłaszcza, na Z-Type'ie fajnie widać, jak jest odpowiednia pogoda, to on dostaje kuźwa takiego połysku, że on aż się błyszczy, aż taką otoczkę dookoła niego widać, wiesz? No plus masz też w tym samym kolorze neony. No i masz też modowany spodopon, tylko jest trochę bardziej różowy. No bo światło masz różowe też, nie? Bo świateł nie da się zrobić modowanego koloru. No i jeszcze będzie ten BWP do rozdania.
Nie wiem, to są już takie...
To już jest zupełnie nie ten.
BWP, co to było?
Ten pojazd opancerzony, ta amfibia.
A, wiem. O kurde.
I on jest, jakbyś zwrócił uwagę, <coughs> to malowanie masz w logo Rockstara.
No.
Tego normalnie nie da się mieć w grze. Legalnie, pokażę ci z bliska.
Nie, to jest fajne.
I na felgach od Benego, nie?
Ale koła mi tak nie pasują, naprawdę.
<laughs>
Tak nie wchodzą do tego.
Nie, mi się właśnie podobają te koła do tego czegoś.
Po prostu wojskowe auto i...
Mhm. Ale ja wiem, no ale no co. W sensie, generalnie jak koła ci nie odpowiadają, to na zwykłe możesz zawsze zmienić.
No tak.
Chociaż, czy BWP możesz zmienić, to w sumie nie wiem. Ale wiesz, co jest fajnego w tym BWP? Powiem ci tak, ja tym nigdy nie jeździłem, nie?
Ale normalnie to jest tak zajebiste auto, chłopie, że ja nie uwierzyłem w to, co zobaczyłem. Jakbyś teraz, koci zegarek,
Hmm.
jakbyś teraz dalej oglądał streama, nie przejmuj się, shop. Nie przejmuj się tym. W każdym razie, stary, tym można wjechać na górę Chiliard praktycznie pod pionowe ściany, stary, tym wjedziesz i ci normalnie jedzie, nie? Ja to, słuchaj, patrz, co tu się dzieje teraz.
Aż tak terenowo?
No.
Na zwykłych oponach też, czy tylko na tych?
Nie jeździłem tym nigdy na full tune, na zwykłych oponach, ale podejrzewam, że też. Ale zobacz, co tu się dzieje chociażby w tym momencie już. Zaraz będziesz miał ten moment. Tylko mnie zniosło trochę w prawo, ale chopie.
No, jedzie, jedzie. Ale ledwo.
No dobra, ale pod pionowe ściany.
Nie są tak do końca pionowe.
No zobacz tutaj kąt wychylenia. Żadne auto ci tak nie wiedzie.
Są jakieś ludzie na czatach?
No właśnie teoretycznie oglądali.
Nie.
W pewnym momencie 5 osób oglądało, ale na czatach nikogo nie ma.
Dobra, ja mam low battery na telefonie, muszę wyłączyć.
No spoko.
Mam nadzieję, że wszystko pokazałeś, co chciałeś.
Nie no tak, już raczej tak. No jeszcze jedyne co, no to Garbusa nie pokazałem, ale Garbus też znika. Więc Garbusem bym nie pojeździł.
Garbusa wiem, jak zrobisz.
No jest tak samo jak... Będzie podobny do tamtego, co mam, tylko też właśnie w tym kolorze i na tych felgach, no. Będzie trochę zmieniony. Ale nie jakoś bardzo.
O, masakra.
Wow, zaczynam się zsuwać BWP-em. To już jest źle.
No,
Ksetes pyta, czy możesz zagrać.
Ksetes, wiesz co, Ksetes, możesz mnie zaprosić.
gdybyśmy jeszcze grali.
Ale tak, ale dzisiaj już nie gramy, bo mi streama wywaliło. To jest tak na szybko zrobiony stream. I po prostu zaraz go kończę i pewnie jutro będzie coś więcej. Jak mam modowane auta na PS4, słuchaj, jest taki fajny program za 250 zł, którym sobie możesz robić takie modowane furki i potem glitchem przenosić je na online.
Igor pyta... No.
I właśnie się na niego składamy, w sensie ja go już kupiłem i jakbyś wszedł w opis, to tam masz opisane, jak zdobyć modowane samochody, których nie zdobędziesz nigdzie indziej. I mogę ci pokazać jakieś typowe... O, tylko nie wiem, bez sensu, że mnie tu zrespiło. Wiesz co, nie, no ja kończę grać po prostu, Uksetes, wiesz, w tym momencie niedługo będę kończył. O, i z takich modowanych wezmę sobie dzień zrobię. Bo na razie mam je tylko na reżyserskim i czekam na glitcha jakiegoś fajnego, żeby to przenieść, nie? Więc no.
Że teraz w lice żadnego nie ma?
Jest, ale jest w cholerę trudny i przeniesienie jednego samochodu trwa 20 minut, o ile wszystko zadziała. I trzeba go robić w dwie osoby. I generalnie jak robiliśmy go z Jokerem przez godzinę, to nie udało nam się przenieść żadnego. Więc no. Nick już pisze na czacie.
Ja już napisałam.
A, już napisałaś, okej, dzięki.
Mm.
No. I te samochody, które właśnie tam... Bo zbieramy na ten program. Ja już go kupiłem, już zacząłem robić te auta. Ale generalnie na ten program się zbieramy i właśnie o to chodzi, że będzie zmodowane 8 samochodów, których nie dostaniesz nigdzie indziej. Mojego projektu i tak dalej. I po prostu to jest tak, że masz pulę 5 samochodów i za 10 zł sobie możesz wybrać dowolny samochód.
Ty, Bartek, chcesz porobić jakieś wyścigi?
Wiesz co, nie, no ja zaraz idę spać, chłopie.
No kurwa, no dawaj jeden.
No jeden później, tylko wytłumaczę tutaj, jak to działa. No, po prostu składamy się, generalnie Igro to jest tak, składamy się na ten program, żebym mógł robić te modowane fury. A w ramach bonusu za złożenie się dostajesz samochód modowany, masz okazję zdobyć samochody modowane, których nie będziesz mógł dawać, a darmowe samochody modowane też będę dawał, tylko będą to inne samochody, nie? Na przykład o, w tym stylu masz zrobione. Patrz, jak się błyszczy ten Z-Type, nie? Właśnie w tym kolorze, na tych felgach. Będzie 8 samochodów w tym stylu i one są do zdobycia tylko jakby... Będą do zdobycia tylko właśnie za te donaty, jako zrzutka, ewentualnie później na jakichś konkursach na kanale i tak dalej. A normalne samochody też będą, jeśli chodzi o... I one będą normalnie do wydawania i tak dalej. Te są po prostu takie, wiesz, bonusowe, takie prestiżowe furki. Na razie, no Deluxo na razie nie mam. Na razie zrobiłem BWP.
Zmodowanego, no to BWP jest. I on będzie też, jak tylko uda mi się go przenieść, to będzie od razu. Dłubałem jeszcze sobie na przykład w Tyrancie, ale on będzie...
BWP jest za free?
No BWP będę za free dawał, tak.
A, tak o, po prostu.
Tak o na rozdawaniach, no. Nad tym pracuję. Ja muszę mu zmienić kolor felg, nie pasuje. Modowane koła Vigilante? Nie, wiesz co, Vigilante nawet nie będę robił, bo w Vigilante strasznie mi się nie podoba ta opcja, że te koła nie dotykają ziemi. Poza tym, jeśli chodzi o modowane auta, trady, rozdawania i tak dalej, mam też zebrane kilka po prostu z trade'ów i tak dalej, z samochodów modowanych w tym momencie też. Więc jeżeli chcecie jakieś rozdawania, trady i tak dalej, to jak najbardziej. Zaproście mnie na PlayStation, tutaj, prawda, Subik czy coś i normalnie się wymieniamy autami, normalnie rozdajemy auta i tak dalej, nie? A takie typowo projektowane przeze mnie też będę rozdawał na spokojnie, jak będzie wszystko działać, jak już przeniosę je do online. Tylko jest 8 takich po prostu limitowanych. Mogę ci dać jakieś modowane, nie mam problemu. Ja mam zapas tych, ja mam sporo tych modowanych, mogę ci coś dać.
Nawet ja mam jedno, nawet dwa, albo nawet może więcej.
No. O, to jest kolejne właśnie na liście tych modowanych samochodów. To jest w ogóle jedno z rzadszych aut.
D10 jest zajebista.
Jedno z rzadszych aut i tyle, no. Jest zrobione...
D10 jest
Jaka dziesiątka, co?
D10.
A.
Ten z tym spoilerem, co wtedy mi się wjebało od tego. Ten.
A, D10, D10, okej, dobra.
Mówi D10.
Okej, nie, zapomniałem, że on się tak nazywa, wiesz? Myślałem, że chodziło ci o T20, mi się dwie nazwy popieprzyły w ogóle.
T10, T20, świetnie.
Nie, ja jak daję te auta, generalnie rozdawanie samochodów od znajomych polega na tym, że wy dostajecie kopię. A jakby ja mam cały czas to auto, a wy sobie możecie brać i dostajecie po prostu to auto, a ja go nie tracę. Jakby glitche i tak dalej, wszystko wytłumaczę, no tylko już nie dzisiaj, nie?
Wiesz, że ja auto dałem.
Znaczy jakby, bo już jest pierwsza, już jest niedziela generalnie. No to dzisiaj, tylko później.
Jest 1:30.
No wiem właśnie.
A jutro szkoły nie ma.
No tak, ale ja muszę porobić rzeczy.
Kto nie ma tej szkoły, ten nie ma.
A co ty masz?
No ja jutro zaliczenie mam normalnie.
No.
W niedzielę.
Jakie bym modowane dał? No słuchaj, no ja mam cały garaż, ja ci mogę pokazać, jakie mam później i ten.
W niedzielę?
I normalnie mogę dać. To jest kolejny z tej puli tych bonusowych samochodów dla donatorów.
To jest zaliczenie Koci z tego przedmiotu, gdzie ćwir ćwir. <laughs> I to tyle.
Piątkę mam na koniec. Najwyższą możliwą ocenę.
To jest kolejny. No to są takie samochody, których zwykle się, które są rzadkie, jeśli chodzi o modowanie i nie tylko. Tych samochodów po prostu jest strasznie mało zmodowanych. O, na przykład ten. Ten też na tych kołach super wygląda.
A czemu mam zaliczenie w niedzielę? Bo typek stwierdził, że i tak siedzimy w domach, więc mamy robić zaliczenie w niedzielę.
Ale ciul.
A, no fajnie. No ja pisałem egzamin w sobotę.
Dobra, sobota, ja mam w niedzielę.
Co z wami jest nie tak? Na jedno wychodzi. Weekend to weekend.
Ksetes, wiesz co, te, które teraz pokazuję, bo ja teraz nie jestem na online, ja teraz jestem na trybie reżyserskim, bo tutaj mam przeniesione samochody zmodowane swoje. I to są te, które teraz pokazuję, to są w zasadzie te z donate'ów, nie? A które możesz dostać, to mam na online, musiałbym na online przejść. Jak chcecie czaty, to mogę przejść na online i ci pokazać, no. Bo ich teraz nie mam ci jak pokazać tutaj. Muszę przejść na online, żeby ci je móc pokazać. No jeszcze jest coś takiego.
Dawaj Bartek, coś w tym GTA porobimy.
Jeszcze taki będzie na przykład. No mówię, z tych modowanych furek, no są fajne furki. No dobra, no to już przechodzę na online'a. Pokażę wam garaż i z shopem jakieś parę wyścigów przejdziemy i będzie koniec streama. Co wy na to?
Naprawdę.
Co? A co?
Boże. No myślałam, że już spać idziesz. Że czekam tylko i wyłącznie na ciebie.
A. Słuchajcie, no to chyba się wyjaśniło, wiecie? Chyba nie przejdę na online.
Szajt.
Dlaczego?
Mam ten problem, który dzisiaj miał Exo i Jasiek, że nie mogę dołączyć.
A. A, okej. Powiedziałabym, że mi przykro, ale mogę iść w końcu spać.
No słuchajcie, ja nie mogę przejść chyba. No, nie czytam i online. Dobra, słuchajcie, będę dzisiaj koło jakiejś po 20 na pewno. Wtedy wam po prostu pokażę, bo będziemy się wymieniać tymi furkami. Co wy na to?
Może będę.
Bo jakby ja na to nie mam wpływu w tym momencie, bo po prostu to nie działa.
Możemy się tak umówić.
Może będę.
Ja wam pokażę te furki, bo jakby w tym garażu, w tych garażach, co wam pokażę, z modowanych fur, możecie wybrać sobie dowolną, którą chcecie, ja wam dam, nie ma problemu. Jedną czy dwie na osobę mogę dać na spokojnie, dowolne jakie chcecie. Poza jedną. Jeden samochód mam taki, którego, że tak powiem, tak, poprzedni właściciel powiedział, że to jest jakiś biały kruczek, że jakiś rzadki samochód i jego mam nie rozdawać.
Oreo.
Jeden jedyny, ale to wam wszystko powiem. Wiesz co, Xetes, o ile będę grał wcześniej, no to tak.
Bo ja też mogę? Oreo.
Inaczej, jak będę grał, to raczej odpalę streama, nie? Więc no, nie rozumiem, czemu mi przełączyło na Trevora tak samemu z dupy. Gra postanowiła mi się przełączyć na inną postać. No ale okej. Śmieszna opcja. No dobra, no to czaty w takim razie ja kończę. Tak, ja od razu was zaakceptuję teraz. Jeszcze zanim wyłączę playkę. Jutro możemy pograć, jutro wam pokażę znaczy dzisiaj tak naprawdę możemy pograć, pokażę wam furki, powiem, jak się zgliczować, wszystko.
Kurde, ja w ogóle śpiący nie jestem. Dawaj ta pograj ta coś.
No mi się online nie chce włączyć, musiałbym resetować konsolę.
O.
No dobra, to ja uciekam, czaty. Widzimy się później w takim razie. Ja wam wszystko pokażę, wszystko będę mógł porozdawać. I widzimy się potem. Cześć!